Ty. Blowek wjechał z tubą. Stary, jak ja ci jeszcze wiszę sześć dych, a ty wysłałeś.
sto za sto k, brawo bracie i tak dalej.
sto za sto ka, piąteczka, ty, to co będzie na milion, stary? Milion złotych wysyłasz? <laughs> Ja, dzięki, kurde. Snara Radom. Dzięki, Blow, piąteczka, stary. Jesteś, kurde, najlepszym ziomkiem, serio. Blow, kurde, pierwszy z youtuberów.
Co za wariat codziennie pokój zmienia iks de.
Pierwszy z youtuberów, który mi, kurde, tak wiecie, pomógł i tak dalej. Serio, dzięki, Blow. Serducho dla ciebie. Nie kończ z YouTube'em. Dobra, to nie kończymy z YouTube'em.
Się, kurwa.
Krótka piła, lecisz.
Dobra, trzy, cztery. Komu zawdzięczasz wszystkich widzów? No nie wszystkich, większość. Od czego się zaczęło?
Od czego się zaczęło? Od tego, jak, jak na grupę wstawiłeś mojego streama.
Ale ile czasu ci pomagałem? Raz czy wielokrotnie?
Yy, czekaj, zaraz ci powiem dokładnie.
No z miesiąc na pewno, z miesiąc na pewno, gościu.
Ale czekaj, czekaj, to było tak, że Twitcha mojego promowałeś dużo, nie? Ale jak na Omegle włączyłem, to YouTube'a raz pamiętam.
No.
I wtedy czterysta widzów mi doszło i dwieście zostało i od tego się wszystko zaczęło.
Pierwszy z youtuberów, który mi, kurde, tak wiecie, pomógł i tak dalej.